Cześć moi drodzy, witajcie ósmego stycznia. Dzisiaj zapraszam Was na spacer po wrocławskim Lesie Ratyńskim, do którego udało mi się wreszcie dopyrkać jakoś. Planowałam go odwiedzić w ten długi weekend i oto jestem. Pogoda cudowna. I cieszę się, bo ostatnio w Lesie Ratyńskim byłam ładnych parę miesięcy jeszcze w sezonie grzybowym, głównej części oczywiście sezonu grzybowego, a chcę obczaić, co tutaj się dzieje w styczniu. Także zapraszam dzisiaj na taki spacer. Lecimy. Zaczyna się bardzo fajnie, bo od fałdówki kędzierzawej, grzyba, którego już Wam pokazywałam na kanale, którego spotkałam pierwszy raz w życiu dosłownie ze dwa tygodnie temu na świętach, jak byłam u siostry w Lubuskim. Mam, proszę bardzo, swoje własne wrocławskie fałdówki kędzierzawe, bardzo ładne, wypasione, wyrośnięte. No i cieszę się, bo jestem dzisiaj z obiektywem makro, więc mogę uzupełnić zdjęcia o właśnie takie zdjęcia makro. Tak wygląda fałdówka kędzierzawa, jest to grzyb niejadalny. Bardzo ciekawy ma ten spód kapelusza, takie żyłki przypominające blaszki. A z wierzchu kapelusze wyglądają tak. I na każdym pniu mijanym dzisiaj, zwłaszcza brzozowym, są też galaretnice mięsiste, grzyby niejadalne. Ale mają fajny kolorek, chociaż strukturę, formę i kształt, no może niespecjalnie ciekawą. Tutaj z kolei mamy rozszczepkę pospolitą. Sami przyznajcie, że kolejny grzybek z cyklu grzybków, które mają fajny spód kapelusza. On ma takie rozszczepione te blaszki, sami zobaczcie. Niewątpliwie ciekawostka. Ten grzyb nadaje się do jedzenia. Wiem, że niektórzy robią z niego na przykład chipsy, takie chipsy rozszczepkowe. No ja nie ukrywam, że jeszcze nie jadłam. Jakoś niespecjalnie się chyba do tego przymierzam. Spróbujmy jeszcze troszeczkę bliżej go pokazać, bo on naprawdę fajne ma te rozszczepione blaszki. Dzień jest po prostu niesamowicie piękny. Ptaki delikatnie pośpiewują. Bardzo przyjemnie się chodzi, naprawdę ukojenie. Leszczyny już zakwitły, więc widać ślady pierwszego wiosennego życia. Oczywiście oprócz pierwszych ziółek i roślin, które się pojawiają już nawet od kilku tygodni, jak chociażby pokrzywa, z której wczoraj zrobiłam zupę, a właściwie dodałam ją do zupy grzybowej.
A patrzcie, jakie tutaj cudowne rozszczepki pospolite, no urocze maluchy, sami przyznajcie. Mają rozszczepione te blaszki, bo jest sucho. One w ogóle mają taką ciekawą właściwość, że jak jest sucho, to mają rozszczepione blaszki, a w czasie wilgotnej pogody te blaszki się schodzą. Z grzybów jadalnych na razie pierwsze, jakie widzę, to płomienice zimowe, ale będzie trzeba się przedostać na drugą stronę strumyczka. Patrzcie, co namierzyłam. Stare czasznice olbrzymie, czyli moja trzecia miejscówka z czasznicami olbrzymimi. Niesamowita sprawa, bo pierwszy raz spotkałam w życiu czasznice olbrzymie w zeszłym roku i tu proszę bardzo, już trzecia miejscóweczka w takim trochę nietypowym miejscu, bo w lesie sosnowym, ale jest też trochę chaszczy i jakiś strumyk. Teraz to jestem zadowolona z wyjścia. Udało mi się namierzyć wreszcie orzechówki mączyste, grzyby, co prawda niejadalne, ale naprawdę długo ich poszukuję. Nie jest to moje pierwsze spotkanie z tym grzybem, ale trudno go namierzyć. Nawet zrobiłam przymiarki ostatnio do filmiku, ale pogoda była tak niekorzystna i tych orzechówek było tak mało i tak niefajnie położone wysoko, że zaraz nagram drugi filmik o orzechówce mączystej. Sami przyznajcie, że dosyć ciekawy grzyb z wyglądu. Jest bardzo twardy, rośnie na leszczynie albo na olszy. Te są chyba najładniejsze, to patrzcie. Teraz zaliczam ten spacer do bardzo udanych. Mega się cieszę ze spotkania z orzechówkami mączystymi. Naprawdę przejrzałam dzisiaj bardzo, bardzo dużą ilość leszczyn. Wczoraj też w innym lesie i przedwczoraj w lesie mokrzańskim. Nie jest to wcale częsty grzyb, wręcz powiedziałabym, że faktycznie rzadki, mimo tego, że mówi się o nim, że wcale może niekoniecznie jest rzadki, tylko bardziej przeoczany ze względu czy to na wielkość, nie są to duże grzybki, czy to ze względu na to, że po prostu ludzie nie szukają grzybów na leszczynach w środku zimy, a to grzyb zimowy.
Ale ja naprawdę się przyglądam wszystkim napotkanym leszczynom i ten grzyb pojawia się mega, mega rzadko, więc fajny, udany dzień. Orzechówki mączyste rosną w pęknięciach kory. Te są zupełnie świeżutkie widocznie, bo jeszcze nie widać tak dokładnie tych pęknięć. Może wrzucę jakiś fragment poprzedniego filmu o orzechówkach mączystych, gdzie wyraźnie było widać, że rosną w tych pęknięciach i rosną na stojących jeszcze gałęziach leszczynowych, a nie na takich leżących na ziemi. Pozdrawiam. Dni wciąż nieubłaganie krótkie, więc pora kończyć ten spacer, chociaż zachód słońca we Wrocławiu dzisiaj o szesnastej trzy, więc jakieś dobre pół godziny później niż wtedy, kiedy mieliśmy najkrótszy dzień. Pozdrawiam Was, dzięki za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że podobał Wam się Wrocławski Las Ratyński i dzisiejsze znaleziska. Zapraszam na inne filmiki. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa! Bardzo chciałam dzisiaj znaleźć gęstoporka cynobrowego i nakręcić o nim filmik i zrobić mu zdjęcia. No i trafiło mi się już praktycznie przed zmrokiem. Leżał oderwany. To Wam tylko na króciutko pokażę, a innym razem zrobię o nim filmik. Patrzcie, jak ładnie wygląda od spodu. Z zewnątrz już nie aż tak ślicznie, ale te, ten spód ma naprawdę przepiękny kolor. Grzyb rzadki na czerwonej liście roślin i grzybów Polski. Tak jak mówię, no ten leżał oderwany, ktoś go sprawdzał. Wcześniej mam wrażenie, że trafiałam stosunkowo często, w każdym razie nie jakoś totalnie rzadko na gęstoporki cynobrowe. A dzisiaj jak mi zależało, to pierwszy się trafił za dziesięć czwarta, jak już się ciemno robi. No trudno, na pewno jeszcze będzie okazja. Pozdrawiam, heja! A jeszcze Wam pokażę trochę uroczych pastelowych kolorków. Patrzcie, jakie ładne niebo.